Cześć, w tym odcinku przedstawimy Wam kilka informacji praktycznych na temat Kenii. Będziemy mówić o cenach, o pogodzie, o wielu innych rzeczach, więc już teraz zapraszamy. Kenia to kraj położony na równiku nad Oceanem Indyjskim. Mieszka tu ponad 50 milionów osób. Jej stolicą jest Nairobi, a miastem niezwykle popularnym wśród turystów, a zarazem pierwszą stolicą kraju, Mombasa. Kenia uzyskała niepodległość 12 grudnia 1963 roku. Dla nas jest to data o tyle szczególna, że właśnie 12 grudnia przylecieliśmy my do Kenii. I może skoro mówimy o grudniu, to od razu zacznijmy od pogody, bo grudzień okazuje się, że jest jedną z dwóch pór deszczowych w Kenii. Pierwszą porą deszczową jest właśnie listopad, grudzień, to jest tak zwany okres krótkich deszczy. A drugą porą deszczową jest nasza późna wiosna, czyli mniej więcej okolice maja, kiedy pada jeszcze bardziej niż w tym listopadzie i w grudniu. Cała reszta roku to bezchmurne niebo i słońce, przynajmniej teoretycznie.
W okresie, w którym my tutaj przebywamy w grudniu, zupełnie nam ten deszcz nie przeszkadzał w trakcie pobytu czy plażowania. Trzeba było schować się na 5 minut i później można było wracać na plażę spokojnie.
Nie wiemy jak w tym maju, ale jeżeli chodzi o ten okres deszczy grudniowych, kompletnie bym się tym nie przejmował.
Nawet czasem są przyjemne, jakby ulga w trakcie upałów.
Tak. Pomówmy prawie że od razu o pieniądzach. Walutą w Kenii jest szyling kenijski, to jest też pozostałość po czasach kolonialnych, kiedy Kenia była kolonią brytyjską. Jeżeli chodzi o wartość tego szylinga, to mniej więcej 1 dolar to 150 szylingów. Taki przelicznik znajdujemy tutaj, on jest taki dosyć umowny, niemalże wszędzie. Kiedy idziemy na straganie coś kupić, to zazwyczaj właśnie 1 dolar to jest 150 szylingów. Jeżeli chodzi o wymianę tych szylingów, a raczej dolarów na szylingi, to najlepiej jest to robić o dziwo na lotnisku. To może zaskakiwać nas, bo w Polsce jest odwrotnie. Lotniska są raczej mało atrakcyjnym miejscem na wymianę waluty. Tutaj jest inaczej. Na lotnisku znajdują się przedstawicielstwa banków i tam za 1 dolara faktycznie możecie dostać 150, nawet 152 szylingi. W hotelu ten kurs już jest znacznie słabszy, to jest około 143, 144 szylingów. W jednym z hoteli spotkaliśmy się nawet z wartością poniżej 140. Warto zauważyć, że euro jak najbardziej do wymiany jest ok. Jeżeli macie w domu euro, chcecie zabrać ze sobą, to spoko. Natomiast jeżeli chodzi o płatność na przykład z jakiejś pamiątki na straganach, to zdecydowanie już nie euro, tylko właśnie dolary albo szylingi. Płatność kartą, nie nastawiałbym się na to, nawet w naszym hotelu, kiedy parę razy chcieliśmy zapłacić kartą, to była taka możliwość, ale kelner musiał iść specjalnie na recepcję hotelu po terminal, bo to był jedyny terminal płatniczy na cały hotel, a hotel jest przepotężnie ogromny, więc trudno mi sobie wyobrazić, żeby na jakimś straganie czy w jakiejś mniejszej restauracji dało się zapłacić kartą. Może to się z czasem będzie zmieniać, ale stan na końcówkę roku 2023 raczej nie polecamy.
Jeszcze jedna sprawa związana z pieniędzmi to napiwki, które zwyczajowo daje się dosłownie wszędzie i za wszystko. W restauracjach to jest 10 do 15% od rachunku. Za takie drobne usługi typu wniesienie bagażu to jest mniej więcej dolar albo 100 szylingów, 150 szylingów. To już oczywiście wedle uznania, ale warto te napiwki zostawiać. Kolejna informacja związana z cenami. Tutaj pozwólcie, że sobie podglądnę, bo mamy zrobioną całą listę informacji, które chcemy Wam przekazać. Zawsze warto się targować. To znaczy tak, widzieliśmy jeden sklep z pamiątkami, dosłownie jeden na ten moment, w którym ceny już były napisane na pamiątkach, więc jeżeli cena już jest napisana na pamiątkach, to tam za bardzo targować się nie da. To był taki wyjątek, we wszystkich innych miejscach cen nie ma podanych, nie ma żadnych naklejek z cenami, niczego takiego i zazwyczaj te ceny wyjściowe są bardzo wysokie i spokojnie można schodzić, schodzić, schodzić.
Brak cen dotyczy nie tylko pamiątek, ale też produktów spożywczych, więc myślę, że to też jest element, w którym można się targować w takich sklepach, bo ceny wyjściowe są czasem zaskakujące w miejscach turystycznych, nawet napoi czy innych podstawowych produktów i też jest pole do negocjacji.
Pamiętasz, ile to wino kosztowało?
6,5 tysiąca?
Czyli 6,5 tysiąca szylingów kosztowało wino w jakimś takim sklepie turystycznym przydrożnym po drodze z Mombasy do Parku Narodowego Tsavo. 6,5 tysiąca. Gdy sprawdziliśmy cenę wina, ile mniej więcej takie wino kosztuje w internecie, w takim internetowym sklepie tutaj kenijskim, to ono kosztowało 1300-1500 szylingów, więc ta przebitka jest iluś tam krotnie wyższa czasami. No dobra, to skoro jesteśmy przy cenach i mamy te pamiątki przed sobą rozłożone, to na przykładzie pamiątek powiemy Wam mniej więcej, czego się spodziewać w tym zakresie. Magnesy, takie podstawowe, z zebrą, z żyrafą, Kenia. One w tym sklepie, o którym wspomnieliśmy z pamiątkami, gdzie te ceny pamiątek były naprawdę dobre, kosztowały 150 szylingów. Zazwyczaj w sklepach takich turystycznych przy głównych drogach widzieliśmy za 250-300 szylingów magnesy. Na plaży one mogą kosztować nawet i dwa razy tyle, więc nie polecamy kupowania pamiątek na plaży. Tutaj mamy taki sprzęt masajski z wioski Masajów, którym rozpala się ognisko. Kupiliśmy ten zestaw patyk plus takie drewniane coś za 300 szylingów i właśnie to jest przykład, w którym szylingi bardziej się opłacają niż dolary, bo to było 300 szylingów albo 300 dolarów.
Tak, ale w dolarach było to 3 dolary. 3 dolary.
3 dolary, <laughs> tak. Moja ulubiona pamiątka to jest taka grzechotka. 490 szylingów kenijskich. Wachlarz, ale ja go nie potrafię otworzyć, to <laughs> oddaję tobie. Też kupiony dokładnie w tym samym sklepie, w którym te ceny są naprawdę korzystne.
900 to była ostateczna cena.
Tak, 900. No i jesteśmy w okresie przedświątecznym, więc mamy taką mikro, mini szopkę, która kosztowała 300 szylingów.
300. 300 szylingów, tak.
Jeżeli uda się Wam mniej więcej za taką sumę znaleźć podobne pamiątki w Kenii, to znaczy, że to jest dobra cena i warto brać. Jeżeli zobaczycie, że taka grzechotka kosztuje 1000, to nie bierzcie. Powiedzcie, że widzieliście gdzieś za 500, może uda się tą cenę obniżyć.
Kupiliśmy jeszcze jeden obraz, on nam się bardzo, bardzo, bardzo podobał i widać, że jest malowany ręcznie i on nas kosztował $30. I to była zdecydowanie taka najdroższa pamiątka. Dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie dalej do naszej listy. Język w Kenii. W Kenii bez problemu dogadacie się po angielsku, bo tak jak wspomniałem, jest to dawna kolonia brytyjska. Oprócz tego urzędowym językiem jest też język suahili, który jest językiem kilku krajów właśnie wschodniej Afryki. Kilka takich zwrotów w języku suahili, które warto mieć gdzieś z tyłu głowy, bo będziecie je słyszeć absolutnie wszędzie. No pierwsze to Jambo. Jambo, czyli cześć, dzień dobry. Kolejne to Vipi, co u ciebie? Co prawda nie słyszeliśmy tego, ale fajnie brzmi Vipi, więc Vipi. Następnie mamy Hakuna Matata i to też jest taki zwrot, który pojawia się bardzo, bardzo, bardzo często. Oznacza oczywiście o nic się nie martw.
Innym określeniem podobnym do Hakuna Matata słyszanym tutaj jest pole pole, które też oznacza właśnie to samo.
Pole pole też na pewno oznacza takie take it easy, takie spokojnie, pomalutku. Zresztą nasz supermarket, który znajduje się kilkadziesiąt metrów dalej, dokładnie tak się nazywa, Pole Pole. I kiedy jechaliśmy na safari, to wyjeżdżając z hotelu, ktoś z nas powiedział, o pole pole, w sensie nawiązując do tego supermarketu, którego mijaliśmy, a kierowca od razu się odwrócił, czemu, czemu pole pole, czemu mam zwolnić? Więc faktycznie to jest często używany zwrot. Asante to jest dziękuję, asante sana, dziękuję bardzo. I takie cztery bardzo ważne słowa, które na pewno musicie znać, wybierając się na safari, to Simba, Simba to lew, następnie Pundamilia to jest zebra, Tembo to jest słoń i samo safari, które oznacza podróż. No dobra, to krótka autopromocja. Jeżeli wybieracie się na safari, to pamiętajcie, żeby zerknąć do naszego drugiego filmu, w którym pokazujemy samo safari, ale też tą wycieczkę od takiej strony organizacyjnej. Też o safari wspominamy na naszej stronie internetowej, także jeżeli się wybieracie do Kenii, to koniecznie wybierzcie się na safari, a jeżeli wybieracie się na safari, to koniecznie zobaczcie nasze materiały na ten temat. Kilka ciekawostek przyrodniczych na temat Kenii. W Kenii istnieją 23 parki narodowe, 28 narodowych rezerwatów przyrody i 4 narodowe sanktuaria przyrody. Tak więc przyrodnicze jest to bardzo istotny kraj na mapie świata. Najwyższa góra to góra Kenia, ma 5199 metrów i to jest druga najwyższa góra w Afryce, zaraz po oczywiście Kilimandżaro, które znajduje się w Tanzanii, ale z Kenii też je w niektórych miejscach dobrze widać. Z czego słynie Kenia oprócz przyrody? Na pewno z herbaty, na pewno z kawy. To są takie dwa produkty, które zresztą tutaj warto zabrać ze sobą też w formie pamiątki do domu. No i oczywiście Kenia słynie też ze słońca, które świeci bardzo mocno cały czas. Jesteśmy na równiku albo zaraz obok równika, więc wybierając się tutaj i tutaj przechodzimy płynnie do części porad na temat tego, co warto ze sobą zabrać. Weźcie ze sobą bardzo silny filtr UV. My wzięliśmy 30 i ta 30 absolutnie nam nie wystarczyła. Już w pierwszym dniu totalnie nas spaliło, więc koniecznie weźcie ze sobą 50, najlepiej jeszcze jakieś kremy po opalaniu, bo tutaj na pewno się to przyda. A jeszcze też warto zauważyć, że w tych pierwszych dniach trafiliśmy na pogodę taką Półpochmurną, więc to nie było takie totalnie pełne słońce. No a jeśli chodzi o sprzęty, to tak, na pewno zabierzcie ze sobą latarkę, jakąś taką sprawdzoną, porządną, bo może się to wydawać, nie wiem, zaskakujące, ale nawet tutaj w kurorcie, w cywilizacji, obok Mombasy przez jeden wieczór nie mieliśmy prądu, więc domyślam się, że w innych miejscowościach tym bardziej może być z tym problem. Przejściówka, taka sama jak do Wielkiej Brytanii. Co jeszcze? Na pewno aparat, bo zdjęcia będą, zwłaszcza na safari, cudowne. Pamiętajcie też o kremie albo sprayu na komary, mocnym, zwłaszcza jeżeli jesteście tutaj w porze właśnie deszczowej, bo wtedy tych insektów zdecydowanie lata więcej niż w porze suchej.
I zauważalnie więcej było na safari.
Tak, przy zameldowaniu po prostu nas poproszono o to, żebyśmy zgasili światło, zamykali drzwi i pamiętali o moskitierze w drzwiach, w oknach, bo faktycznie tych insektów latało mnóstwo.
Tak.
Nie wiemy, czy to były komary, nie wiemy, czy przynosiły malarię, rzecz jasna, ale to ryzyko malaryczne w Kenii istnieje. Ono nie jest tak duże jak w wielu innych krajach afrykańskich, ale ono jest, więc pamiętajcie o tych sprayach na komary. My też sobie wzięliśmy takie wtyczki do kontaktu przeciwko komarom i mamy wrażenie, że chyba pomagają, bo faktycznie w pokoju nam nic nie latało. Szczepienia. Ze szczepieniami jest taka sprawa, że żadne nie są wymagane przed przyjazdem do Kenii, natomiast lista zalecanych jest bardzo długa, więc tutaj oczywiście to jest wasza decyzja, czy chcecie się na coś zaszczepić, czy nie. Te szczepienia, które zaleca się zrobić, to szczepienia na tężec, błonicę i krztusiec, WZWA, WZWB, dur brzuszny, cholerę, wściekliznę i dengę, która podobno w ostatnich latach bardzo się rozwija tutaj w Afryce. Tak więc to są szczepienia niewymagane, ale zalecane. I jeszcze dwie końcowe informacje. Pierwsza to roaming. Tutaj w Kenii jest koszmarnie drogi, więc albo upewnijcie się, że macie ten roaming wyłączony, żeby potem po przylocie nie dostać jakiegoś horrendalnego rachunku, albo wykupcie sobie wcześniej jakiś pakiet, czy to połączeń, SMS-ów, danych. Tych możliwości jest sporo, ale na pewno miejcie to z tyłu głowy przed przylotem, bo ceny są naprawdę zawrotne. I taką ostatnią informacją, tym może zakończmy, to jest sam lot do Kenii, który trwa mniej więcej od 8 do 10 godzin. Wiele z tych lotów, myślę, że większość z tych lotów ma międzylądowanie w Egipcie. Nasze miało miejsce w Hurgadzie. To wygląda tak, że lecimy do Hurgady, samolot ląduje w tej Hurgadzie. Z tego samolotu nigdzie nie wychodzimy, nigdzie się nie ruszamy, on jest tylko dotankowywany. Następnie znowu wznosimy się w powietrze i lądujemy po paru godzinach już w Kenii. No i tym lotniczym, sympatycznym akcentem myślę, że możemy zakończyć ten film. Jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat Kenii, oczywiście śmiało dawajcie znać. Pamiętajcie też o subskrypcji naszego kanału i widzimy się następnym razem.